Dla każdego narodu istnieją bitwy, których nazwy z jednego czy innego powodu znaczą dla ich ludzi więcej niż większość. Dla Amerykanów to Gettysburg, dla Australijczyków i Nowozelandczyków to Gallipoli, dla Brytyjczyków i Kanadyjczyków to Soma. Dla Francji jedną z najważniejszych bitew w jej najnowszej historii była bitwa pod Verdun. Bitwa, która toczyła się prawie przez cały 1916 roku rok, została wywołana przez niemiecką armię w celu zniszczenia Francji i osiągnięcia zwycięstwa na froncie zachodnim. Zamiast tego bitwa pokazała determinację Francji do oporu i kontrataku przez 303 dni walki, jednej z najdłuższych bitew nie tylko Wielkiej Wojny, ale i w zapisanej historii. To jest krwawa historia bitwy pod Verdun. Witamy w wojnach świata. Grudzień 1915 roku. Pomimo obietnic obu stron, że wojna skończy się do poprzedniego Bożego Narodzenia, nadal utknęła w brutalnym i krwawym zmaganiu. Na froncie zachodnim skomplikowana sieć okopów przecięła belgijską i francuską wieś, od Morza Północnego do Morza Śródziemnego. Obie strony były zablokowane w przeciąganiu liny, aby zdecydowanie przerwać impas. Dla mocarstw centralnych ich wysiłki w tym zakresie były frustrowane przez konieczność walki z Cesarstwem Rosyjskim na froncie wschodnim. Niemcy z ich austro-węgierskimi i osmańskimi sojusznikami skutecznie przeprowadzili masową ofensywę w pierwszych miesiącach roku, wypierając rosyjskie siły z terenów dzisiejszej Polski i na terytorium rosyjskie, gdzie ostatecznie zostały zatrzymane, ale nie zanim przedarły się na ponad 100 kilometrów, czyli 62 mile do Rosji. Gdy rok zaczął się kończyć, szef Wielkiego Sztabu Generalnego Niemiec, generał piechoty Erich von Falkenhayn, zdecydował się przewartościować pozycję Niemiec. Mimo zastoju na wschodzie, osiągnął swój główny cel na tym froncie, zabezpieczając wschodnią granicę Niemiec przed siłami cara Mikołaja II. Był również wyjątkowo świadomy rewolucyjnego nastroju w Rosji, który tylko podsycały porażki ich armii w wojnie, i wierzył, że prawdopodobnie Rosja wycofa się z wojny w następnym roku, gdy zapadnie w swoją własną wojnę domową. Teraz wszystko, co musiał zrobić, to zaszyć się z siłami blokującymi, aby powstrzymać Rosjan, podczas gdy przenosił większość swoich wojsk z powrotem na front zachodni, gdzie wierzył, że wojna zostanie wygrana lub przegrana.
Na Boże Narodzenie 1915 roku generał napisał do cesarza Wilhelma II list, w którym przedstawił swoją strategiczną wizję na początek 1916 roku i zalecenia, jak osiągnąć zwycięstwo. W tym liście opisał armię francuską jako stojącą na krawędzi załamania i jedna dobra ofensywa przeciwko francuskiemu celowi złamałaby ich, konkretnie celując w obszar, o którym wiedział, że Francuzi będą musieli się zobowiązać. Dlatego też największe zagrożenie, jakie widział, pochodziło od Wielkiej Brytanii i jej imperium, które zapewniało wyspiarskiemu narodowi bogactwo ludzi i zasobów, które były poza zasięgiem armii państw centralnych. Zaproponował początek kampanii nieograniczonej wojny podwodnej Niemiec przeciwko brytyjskim statkom, aby zmusić Wielką Brytanię do kapitulacji, jednocześnie zmuszając armię francuską do bitwy, gdzie mogła zostać pokonana. Kaiser jednak niechętnie zgodził się na wznowienie tej polityki, ponieważ wcześniej w tym roku niemiecki okręt podwodny zatopił liniowiec pasażerski Royal Mail Ship Lusitania 7 maja 1915 roku, co spowodowało śmierć wielu Amerykanów, pogorszyło relacje z Stanami Zjednoczonymi i groziło przyciągnięciem ich do wojny po stronie Trójporozumienia przeciwko Niemcom. Kaiser nie chciał ryzykować dalszego prowokowania Waszyngtonu poprzez zabijanie kolejnych amerykańskich obywateli podróżujących na brytyjskich statkach pasażerskich, dlatego odmówił zezwolenia na wznowienie tej taktyki, skupiając swoją flotę na przejęciu kontroli nad Morzem Północnym od Royal Navy, która w tym czasie blokowała niemieckie porty. Jednak poparł plan von Falkenhayna przeciwko Francuzom. Z błogosławieństwem Kaisera von Falkenhayn rozpoczął poszukiwanie idealnej lokalizacji dla ofensywy. Były dwa główne zastrzeżenia dotyczące wyznaczonego obszaru. Pierwsze zapewniało, że jest on taktycznie korzystny dla sił niemieckich, a drugie, że jest na tyle ważny, aby Francuzi zobowiązali się do jego obrony. Przeglądając raporty wywiadowcze z frontu, znalazł to, czego szukał w mieście Verdun, którego nazwa oznacza zielony pagórek, zapewniając szczególnie umocnioną pozycję dla Francuzów. Verdun miało znaczące historyczne i kulturowe znaczenie dla Francuzów, jak również dla Niemiec i samej Europy. Podpisany w 843 roku naszej ery traktat z Verdun podzielił Imperium Franków na trzy królestwa, które zostały podzielone między Lotara I, Ludwika II i Karola II, ocalałych synów cesarza Ludwika I, syna i następcy cesarza Karola Wielkiego. Ten traktat stanowił geograficzne początki tego, co stało się narodem Francji i Niemiec. Dodatkowo Verdun było miejscem dwóch głównych oblężeń między tymi dwoma narodami w poprzednich wiekach. Chociaż złowrogo dla Falkenhayn oba zakończyły się zwycięstwem Francuzów.
Verdun w 1915 roku, jako najbardziej wysunięta na wschód francuska pozycja, kontynuowało obronę Francji poprzez serię małych umocnień podczas bitwy nad Marną. Ale na początku 1916 roku te były obsługiwane tylko przez jedną cienką linię okopów na północ i wschód od głównych umocnień. Po prostu nie było wystarczająco dużo ludzi, aby zająć gęste lasy bezpośrednio naprzeciwko ich pozycji, które von Falkenhayn uznał, że jego wojska mogą wykorzystać do niezauważonego przemieszczenia się na pozycję przed rozpoczęciem ich ataku. Sekretność była kluczem do ich sukcesu, ponieważ Francuzi wyraźnie nie spodziewali się dużego ruchu przeciwko Verdun w tym czasie, ponieważ przemieszczyli część swojej artylerii polowej z tego obszaru w ostatnich miesiącach 1915 roku. Von Falkenhayn miał nadzieję wykorzystać ten fakt, uderzając z siłą, zdobywając region i kopiąc okopy, podczas gdy Francuzi rzucali na nich swoje siły w kontrataku. Niemiecka artyleria następnie zniszczyłaby te kontratakujące francuskie oddziały, przekształcając okolice Verdun w maszynkę do mięsa. Był to logiczny plan, który jego zdaniem miał osłabić Francję do białego, a aby jeszcze bardziej zagwarantować ciągłe wsparcie cesarza, zasugerował, że tę kluczową bitwę powinien dowodzić jego syn, koronny książę Wilhelm, którego piąta armia znajdowała się na prawym skrzydle Verdun. Wokół Verdun płynie rzeka Moza, która biegnie na północ, zanim wpłynie do Morza Północnego. Koronny książę Wilhelm wymyślił plan, według którego jego wojska zaatakowałyby Verdun z obu stron rzeki, mając na celu zdobycie umocnionych pozycji francuskich na północy. Jednak von Falkenhayn nie zatwierdził i zawetował plan, zamiast tego nakazując koronnemu księciu skoncentrować swój atak na wschodnim brzegu. Von Falkenhayn argumentował, że plan Wilhelma jest nie tylko zbyt ryzykowny, z potencjalnym naturalnym barierą w postaci mew dzielących ich siły, ale także, że Wilhelm nie zrozumiał istoty sprawy. Wilhelm myślał na poziomie taktycznym o wygraniu bitwy. Jednak von Falkenhayn myślał wyłącznie na poziomie strategicznym, aby wygrać wojnę. Dla niego gry terytorialne były bonusem. Prawdziwym celem było zabicie jak największej liczby francuskich żołnierzy. Ale w nadchodzących miesiącach brak jasnych celów od von Falkenhayna utrudniłby kampanię Wilhelma. W przygotowaniu do ofensywy 5. Armia Wilhelma została wzmocniona trzema korpusami wojsk, a dodatkowe korpusy były gromadzone w rezerwie na oczekiwany kontratak Francuzów. Kluczem do sukcesu miała być jednak niemiecka artyleria. Łącznie 1201 sztuk artylerii zostało wybranych do operacji w Verdun, a następnie zostały przemieszczone na świeżo położone tory kolejowe, które miały również służyć do ciągłego dostarczania amunicji do dział. Pozwoliło to na utrzymanie wysokiego tempa ognia przeciwko siłom francuskim, strzelając z trzech kierunków wokół pozycji francuskich. Ustanowiono skomplikowany system telefoniczny, by dostarczać Wilhelmowi i jego dowódcom najświeższe informacje i umożliwić im wydawanie instrukcji bezpośrednio.
Wiązało się to z rozciągnięciem tysięcy mil kabli telefonicznych za niemiecką linią. Takie przygotowania na dużą skalę nie umknęły uwadze Brytyjczyków i Francuzów. Faktycznie, holenderskie agencje wywiadowcze odkryły plan von Falkenhayna o pokonaniu armii francuskiej już w grudniu 1915 roku i mimo formalnej neutralności Holendrzy przekazali te informacje Brytyjczykom, ale obraz był nadal niekompletny. Francuskie samoloty rozpoznawcze zauważyły wzmożoną aktywność w okolicach Verdun, lecz siły pod wodzą generała Josepha Joffre'a były zbyt skoncentrowane na przygotowaniach do swojej ofensywy, by zwrócić na to odpowiednią uwagę. Dopiero w przeddzień początkowego niemieckiego ataku Joffre zaczął działać z pewnym poczuciem pilności, nakazując przerzucenie wojsk do Verdun. Pod tym względem pomogła mu zła pogoda, która zmusiła Wilhelma do opóźnienia rozpoczęcia ataku o ponad tydzień. Ale pomimo tej przewagi Francuzi byli mniej niż idealnie przygotowani na to, co miało nadejść. Nazwana operacją Gericht, czyli sąd, plan zakładał intensywny ostrzał artyleryjski, podczas którego na francuskie pozycje miało być wystrzelonych niespotykanych 100 tysięcy pocisków na godzinę. Aby stłumić ostrzał z francuskich dział przeniesionych na ten obszar, niemieckie siły miały rozmieścić pojemniki z gazem fosfinowym na swoich pozycjach, aby zabić lub utrudnić pracę francuskim obsługom dział. Pierwszy. Piechota następnie ruszyłaby naprzód i oceniłaby skuteczność początkowego ostrzału, pozwalając Wilhelmowi kierować swoimi działami i ich potężną siłą ognia tam, gdzie były potrzebne, zamiast marnować pociski na bombardowanie już zniszczonych pozycji. Następnie oddziały wsparcia próbowałyby zdobyć francuskie okopy pierwszej linii, podczas gdy artyleria bombardowałaby ich dawną załogę, która teraz wycofała się do okopów drugiej linii. Strategia von Falkenhayna, polegająca na minimalizacji strat niemieckiej piechoty przez zmuszenie artylerii do wykonywania większości pracy, stała się standardem dla jego prowadzenia kampanii. Idealnie zdobyte terytorium zmusiłoby Francuzów do wejścia w pułapki śmierci, wykorzystując wzajemnie nakładający się ogień artyleryjski do zniszczenia tych obszarów, podczas gdy artyleria dalekiego zasięgu kontynuowałaby zakłócanie linii zaopatrzenia i komunikacji za frontem. W końcu, rankiem 21 lutego 1916 roku rozpoczęła się bitwa. 715. Spokój wczesnego poranka został rozbity przez nieziemski wybuch artylerii, niespotykany dotąd w historii. Pierwszy strzał padł z niemieckiego działa kolejowego o długim zasięgu, które trafiło w pałac biskupi w samym Verdun, zrywając część ściany katedry.
Przez następne 9 godzin wydawało się, że na francuskie pozycje wzdłuż 20-kilometrowego frontu sypią się pociski wybuchowe. Pierwszoliniowe okopy były tak zdewastowane przez ten atak, że w niektórych obszarach tylko co piąty francuski żołnierz wyszedł z niego bez szwanku. Francuskie próby skoordynowania odpowiedzi były utrudnione przez całkowite przerwanie francuskiej sieci telefonicznej między ich frontem a dowództwem. W powietrzu użyto około 168 niemieckich samolotów, które utworzyły największą dotychczas widzianą powietrzną osłonę ochronną dla operacji wojskowej, aby uniemożliwić Francuzom użycie własnych samolotów rozpoznawczych do zlokalizowania niemieckich dział w celu przeciwdziałania. 1645 godzina po wystrzeleniu oszałamiającej liczby milion pocisków pierwsi niemieckie zwiadowcy wyszli z okopów i zobaczyli na własne oczy zniszczenia, które ich działa wyrządziły wrogiem. Jednakże, poza identyfikacją niewielu pozostałych stosunkowo nienaruszonych odcinków linii, otrzymali od von Falkenhayna surowe instrukcje, aby nie posuwać się dalej niż to konieczne do koordynacji artylerii przeciwko tym pozycjom aż do zmierzchu. Następnego dnia nastąpiło wznowienie ostrzału, ale armia Wilhelma dodała kolejny horror dla Francuzów w postaci 96 żołnierzy wyposażonych w miotacze ognia. Ponownie Francuzi ponieśli okropne straty, kontynuując zmagania z koordynacją skutecznej odpowiedzi. Do trzeciego dnia niemieckie oddziały posunęły się naprzód, aby zająć najbardziej wysunięte francuskie okopy, w niektórych miejscach posuwając się aż 2 mile od swojego punktu wyjścia, biorąc w tym czasie ponad 3000 francuskich jeńców. Niemieckie oddziały posunęły się naprzód, aby zająć najbardziej wysunięte francuskie okopy, w niektórych miejscach posuwając się aż 2 mile od swojego punktu wyjścia, biorąc w tym czasie ponad 3000 francuskich jeńców. Takie było chaos dla Francuzów, że w jednym strasznym przypadku przez pomyłkę zbombardowali swoje własne oddziały w mieście Samono, otwierając je na późniejszą okupację niemiecką. W czwartym dniu Niemcy zadali poważny cios, kiedy zdobyli Fort Douaumont za pomocą tylko małej grupy żołnierzy z 24 Pułku Piechoty Brandenburskiej Armii Niemieckiej. Żołnierze weszli do Douaumont przez niepilnowany przejazd, zaskakując całkowicie garnizon 57 drugoliniowych francuskich terytorialistów, co skutkowało upadkiem fortu bez oddania ani jednego strzału. Do tego momentu francuska linia nie mogła już powstrzymać przytłaczającej siły przeciwko nim, a Niemcy byli w stanie przebić się między Beaumont a Saint-Magnon, co było ich największym zdobyciem w pojedynczym dniu bitwy do tej pory. Ten przełom przekształcił bitwę, zepchnął Francuzów do tyłu. Nie była to już typowa statyczna bitwa między okopami, ale raczej ruchoma walka, gdy Niemcy ścigali Francuzów przez wieś, aż byli zaledwie 2 mile od samego Verdun.
W obliczu pogarszającej się sytuacji Joffre wysłał swojego zastępcę Edwarda Noela de Castelnauta do Verdun, aby ocenić sytuację. Jego odpowiedzią było powierzenie dowództwa generałowi Henri-Philippe Pétain. Okazało się to decydującym ruchem dla Francuzów, ponieważ Pétain sprostał wyzwaniu, sprzeciwiając się bardziej ostrożnym opiniom wśród Francuzów, że powinni porzucić Verdun i ustanowić nową linię obronną za miastem. Był dokładnie tym typem przeciwnika, na którego von Falkenhayn miał nadzieję. Francuski generał, który upierał się przy utrzymaniu linii za wszelką cenę, a więc Pétain wydawał się grać idealnie na jego rękę. Jednakże Pétain był logicznym oficerem i takim, który troszczył się o swoich ludzi, a jego decyzje w nadchodzących dniach i tygodniach odzwierciedlały to. Rozpoznając, że toczy bitwę na wyniszczenie, Pétain skorzystał z wąskiej drogi o szerokości zaledwie 6 metrów, która później stała się znana jako Święta Droga. Ta mała droga była używana do transportu stałego strumienia wojsk i zaopatrzenia za pomocą około 3500 ciężarówek, które następnie wycofywały rannych żołnierzy w drodze powrotnej. W szczytowym momencie ta kluczowa linia zaopatrzenia dostarczała co tydzień 90 tysięcy ludzi oraz 50 tysięcy ton zaopatrzenia. Aby uniknąć wyczerpania wśród ludzi, Bataan wprowadził również system Noria, w którym dywizje były rotowane na pierwszej linii co 15 dni lub gdy straciły 1/3 swojego personelu. Bitwa oczywiście nie ograniczała się tylko do ziemi. Niebo nad Verdun stało się siedliskiem lotniczej aktywności na rzecz wojsk na dole, co z kolei doprowadziło do szeregu walk powietrznych, ponieważ obie strony przyjęły wówczas dedykowane samoloty myśliwskie, aby zniszczyć maszyny przeciwnika. Jednym człowiekiem, który bardziej niż jakikolwiek inny kojarzył się z walkami nad polem bitwy pod Verdun, był Francuz Jean Neval, który zdobył przydomek Strażnik Verdun. Od pierwszego dnia bitwy brał udział w akcjach przeciwko samolotom wroga. Jego własny samolot początkowo był pomalowany w jaskrawe kolory flagi francuskiej, zanim zrobił coś dość unikalnego i ozdobił swój nowy, biedny myśliwiec w całości czerwoną kolorystyką, dzięki czemu łatwo go rozpoznawali jego towarzysze na ziemi, którzy często wiwatowali na jego widok. To było prawie rok przed tym, jak Manfred von Richthofen zrobił to samo. Człowiek, który stał się znany jako Czerwony Baron. Z Wilhelmem i Pétainem teraz zablokowanymi w swojej grze wojennej, pytanie brzmiało, czy jedna strona mogłaby wystarczająco zmielić drugą, aby osiągnąć zwycięstwo. Pod opieką Pétaina Francuzi byli w stanie zrealizować bardziej wiarygodną odpowiedź na niemiecki atak. Pomimo że były dość wyraźnie nieobecne w początkowych rundach, do marca francuskie działa polowe odpowiadały tym samym, z własnymi salwami, a choć Niemcy nadal odnosili sukcesy w małych akcjach typu ugryź i trzymaj, stracili dużo ze swojego wcześniejszego impetu.
9 kwietnia niemieckie siły rozpoczęły dużą ofensywę po obu stronach Mozy, ale odniosły tylko częściowy sukces, ponieważ choć siły zachodnie zdołały dotrzeć na zbocza Le Mort-Homme, gdzie w ciągu najbliższych kilku miesięcy wielokrotnie atakowały, aby wypędzić stamtąd francuskich obrońców, te na wschodnim brzegu zrobiły niewielkie postępy w porównaniu. 30 kwietnia sukces Pétaina został nagrodzony awansem, a zastąpił go Robert Nivelle. Podczas gdy Pétain idealnie nadawał się do defensywnych potrzeb dotychczasowej bitwy, Nivelle był z natury bardziej agresywny, dążąc do ataku, a nie tylko do odparcia Niemców. Przyjmując dowództwo oświadczył: Ils ne passeront pas, nie przejdą. Niestety, Francuzi nadal tracili żołnierzy, chroniąc Verdun, tak jak von Falkenhayn miał nadzieję. To była przyczyna frustracji między Paryżem a ich sojusznikami w Londynie, którzy przygotowywali się do letniej ofensywy, którą Francuzi teraz naciskali, aby przyspieszyć, aby złagodzić presję na Verdun. Brytyjczycy zgodzili się i wspólnie z Francuzami rozpoczęli bitwę nad Sommą 1 lipca 1916 roku. Pierwszy dzień ofensywy przeszedł do historii jako najkrwawszy dzień w historii brytyjskiej armii. Ale w miarę postępów udało się odciążyć francuskie oddziały w Verdun, gdyż niemieckie wojska były przekierowywane, aby powstrzymać Brytyjczyków. Sytuacja dla von Falkenhayna pogorszyła się, gdy dodatkowo dowiedział się, że Rosjanie zaczynają również wywierać większą presję na państwa centralne na wschodzie. 11 lipca niemieckie siły rozpoczęły swoją ostatnią dużą ofensywę bitwy, kierując się na francuskie siły w Souville. Ofensywa nie powiodła się, a z powodu potrzeby niemieckich wojsk na innych frontach plany przyszłych dużych ofensyw zostały odłożone na półkę, a artyleria pozostała głównym środkiem do zmielenia Francuzów, którzy sami przygotowywali swoje własne kontratak. W kolejnych tygodniach wysiłki von Falkenhayna wydawały się nie przynosić efektów, które postawił sobie na początku bitwy, która nie wykazywała żadnych oznak zakończenia się w najbliższym czasie. I tak 28 sierpnia 1916 roku został zastąpiony przez Paula von Hindenburga. Von Hindenburg zdał sobie sprawę, że intensywność poprzednich operacji nie mogła już być utrzymana w Verdun, dlatego zarządził całkowite zaprzestanie wszelkich ofensyw, skupiając się zamiast tego na konsolidacji niemieckich zdobyczy w obliczu nadchodzącego kontrataku Nivellesa. Kontratak nastąpił 24 października po pięciodniowym wstępnym bombardowaniu francuskim. Tylko w pierwszym dniu Francuzi posunęli się o 2,9 km, czyli 1,8 mili, co jest imponującym wynikiem w kontekście bitwy, a ich morale gwałtownie wzrosło na wieść, że Fort Douaumont został odzyskany. Nivelle kontynuował nacisk na przeciążonych Niemców w zimne listopadowe noce i grudzień, kiedy to 15 grudnia kolejna duża ofensywa zepchnęła niemieckie siły prawie do ich pozycji z lutego 1916 roku. Z rozkazem Hindenburga o wstrzymaniu operacji ofensywnych, bitwa pod Verdun skutecznie zakończyła się 18 grudnia 1916 roku.
Francuzi utrzymali miasto, a cel von Falkenhayna, którym było osłabienie Francji, nie powiódł się, uniemożliwiając Niemcom zwycięstwo na froncie zachodnim. Bitwa pod Verdun trwała 9 miesięcy, 3 tygodnie i 6 dni, co czyni ją najdłuższą bitwą I wojny światowej. Bitwa ta stała się od tego czasu głęboko zakorzeniona w francuskiej mentalności wojskowej jako demonstracja francuskiej wytrzymałości i determinacji w obliczu wroga, do tego stopnia, że jeden z ogromnych czołgów Char B1 z czasów II wojny światowej nosił nazwę Verdun. Jednak dla szerszej publiczności Verdun kojarzy się bardziej z brutalnością wojny i słusznie, ponieważ mimo że von Falkenhayn nie zdołał zniszczyć francuskiej armii, to jednak poniosła ona straszliwe straty. Zginęło 163 tysiące żołnierzy, a kolejne 216 zostało rannych. Za swoje wysiłki Niemcy stracili 143 tysiące swoich żołnierzy, a podobna liczba została ranna. Ponieważ musieli cofnąć się na wcześniejsze pozycje, Verdun uznawane jest za francuskie zwycięstwo. Po II wojnie światowej i ogromnych zmianach społeczno-politycznych, które miały miejsce w całej Europie Zachodniej, Verdun stało się symbolem pojednania franko-niemieckiego. W geście pokojowych relacji w tej nowej erze między dwoma stronami 22 września 1984 roku ówczesny kanclerz Niemiec Zachodnich Helmut Kohl i prezydent Francji François Mitterrand stali na cmentarzu w Douaumont, gdzie trzymali się za ręce przez kilka minut w ulewnym deszczu. Ten potężny gest oznaczał położenie kresu bólowi spowodowanemu w przeszłości, zapowiadając bardziej pokojową i pomyślną przyszłość dla obu narodów, które teraz pracują razem.